Choć nie jestem wielkim fanem Taylor Swift i staram się jak tylko mogę żyć skitrany w piwnicy, schowany przed trendami TikToka i zalewem innych social mediów, to byłbym mega ignorantem, jeśli nie zgodziłbym się z tym, że jej koncert na Stadionie Narodowym był jednym z większych wydarzeń kulturowych w minionym 2024 roku. Dlaczego o tym mówię? Jak to się ma do ekologii i trendów na 2025 rok? Wszystko to w tym odcinku Słonecznego Punktu Widzenia. Nazywam się Filip Kończal i zapraszam Was serdecznie na seans oraz oczywiście do subskrypcji naszego kanału ERGO Group. Na początek rozwiejmy zawiłość wstępu. Co tutaj robi Taylor Swift? Ogólnodostępne są raporty mówiące o tym, jaką emisję CO2 generują loty, jakie rocznie odbywa artystka swoim odrzutowcem. Według Carbon Market Watch tylko w 2022 roku jej prywatne loty wygenerowały blisko 8200 ton dwutlenku węgla, a więc około 1184 razy więcej niż wynosi całkowita roczna emisja zwykłego człowieka. Oczywiście to jeden z najgłośniejszych tego typu przypadków. Loty muzyków, polityków, głośna sprawa pustych lotów Lufthansy, która ostatecznie okazała się mocnym clickbaitem, ale coś było na rzeczy. I tutaj zacytuję jeden z internetowych komentarzy. A ty, biedny człowieku, segreguj odpady, nie jedz mięsa, korzystaj z komunikacji miejskiej. I dodam od siebie, i płać mandaty za to, że masz starego kopciucha w domu, bo nie stać cię na jego wymianę. No właśnie, nie stać? Co nas czeka w 2025 roku i czy nadal będzie ekologicznie? Agenda tego odcinka po kolei. Jedynka, powrót czystego powietrza w marcu. Dwójka, zielone transformacje firm, czyli raportowanie ESG nadchodzi wielkimi krokami. Oraz trójka, dlaczego nikt nie wciśnie pompy ciepła w 2025. Nomen omen, lecimy! 31 marca 2025 roku ma powrócić program Czyste Powietrze. Przypominam, że został on wstrzymany 12 grudnia ze względu na liczne oszustwa, nadużycia i wyłudzenia firm wykonawczych. Co ma się zmienić od 31 marca? Jak mówi nam oficjalna strona rządowa czystepowietrze.gov.pl, kluczowe reformy w programie obejmą obowiązek wypłaty zaliczki na konto beneficjenta, a nie wykonawcy, limity dotacji na poszczególne kategorie kosztów, dotacje dla rzeczywiście najuboższych, uzyskanie określonego standardu energetycznego w wyniku realizacji inwestycji, uproszczenie i przyspieszenie procesu otrzymania i wypłaty dotacji, więcej kontroli firm i beneficjentów, którzy będą przyłapani na nieuprawnionym działaniu. W systemie pojawią się operatorzy, którymi będą także gminy, wspierające gospodarstwa domowe w przeprowadzeniu inwestycji od jej planowania po rozliczenie. A w dalszych planach jest też lista rekomendowanych wykonawców, czyli sprawdzonych firm.
Co o tym myślę? Od urodzenia mieszkam i żyję w Polsce, więc daję maks pół roku, jak znajdą się luki i obejścia dla tych, którzy będą ich poszukiwać. Niestety, ale obym tym razem się mylił. Punkt kolejny tego odcinka: zielona transformacja przedsiębiorstw. Tutaj chciałbym odesłać Was do filmu, który w drugiej połowie 2024 roku nagrał dla Was Miłosz, nasz specjalista właśnie od zielonej transformacji, która jest naszym flagowym produktem. Nie o reklamę tu jednak chodzi, a o świadomość. Świadomość czego? Ano tego, że jeśli chcesz jako przedsiębiorca być konkurencyjnym i prowadzić swój biznes jak na 2025 rok przystało, czyli zgodnie z dyrektywami unijnymi, korzystając z pojawiających się możliwości wsparcia finansowego czy kredytowego, to nie zamykaj swoich oczu na zieloną transformację. Nowe wyzwania i regulacje wprowadzane przez Unię Europejską sprawiają, że firmy muszą zadbać o większą transparentność w kontekście otoczenia. Nie wchodźmy proszę w dyskusję na temat tego, czy się z tym zgadzamy, czy też nie. A point of view is different from having a point. Przypomnijcie sobie początek tego filmu. Jednym z głównych narzędzi do osiągnięcia tego celu jest raportowanie efektów działań w obszarze ESG, czyli środowiskowych, społecznych i zarządczych, jak również określenie przyszłych zobowiązań w tym zakresie. Kto zatem i od kiedy musi raportować zgodnie ze standardami ESRS? Już od 2024 roku obowiązek raportowania mają największe spółki i grupy kapitałowe, zatrudniające ponad 500 pracowników i spełniające odpowiednie kryteria finansowe. Od 2025 roku raporty zrównoważonego rozwoju będą musiały opracowywać duże spółki, które zatrudniają ponad 250 pracowników i osiągają odpowiednie przychody. Ale już od 2026 roku raport ESG będą musiały przygotować małe i średnie przedsiębiorstwa, które zatrudniają ponad 10 pracowników i osiągają określoną sumę bilansową. Oczywiście ująłem to w bardzo dużym skrócie telegraficznym. Raport ESG zatem to nic innego jak sprawozdanie firmy dotyczące działań związanych z zrównoważonym rozwojem, skierowane do kluczowych interesariuszy, takich jak na przykład inwestorzy. Zawarte w dokumencie informacje umożliwiają ocenę wpływu przedsiębiorstwa na środowisko i społeczeństwo. Co więcej, prezentują, w jaki sposób firma zarządza swoimi działaniami i ryzykiem. Warto więc mieć świadomość, czym jest ESG, kto ma obowiązek raportowania, a także tego, dlaczego warto zainteresować się tym tematem już teraz, nawet jeśli obowiązek raportowania jeszcze nie obejmuje Twojej firmy. Punkt trzeci. Co się dzieje z rynkiem pomp ciepła? Dlaczego już nikt do Was nie wydzwania i nie mówi o wspaniałości tego rozwiązania? Rynek pomp ciepła w 2025 roku, moim zdaniem, wejdzie już na dobre na ścieżkę profesjonalną i będzie to szansa na sukces świadomych inwestorów.
Mam nadzieję, że skumaliście i docenicie grę słów w poprzednim zdaniu. Co mam na myśli? Po pierwsze, oszuści sprzedający termomodernizację w programie Czyste Powietrze swojego czasu sprzedawali pompy ciepła gdzie popadnie, nie robiąc żadnych doborów urządzeń. Na szczęście zarówno oni, jak i inwestorzy zorientowali się, że to tak nie działa. Poskutkowało to hejtem w kierunku Bogu ducha winnych pomp i jednocześnie przeniosło narrację w kierunku piecy na pelet w budynkach modernizowanych. Zobaczymy, co przyniesie 31 marca tego roku. Po drugie, po pompy zgłaszają się bardziej świadomi klienci, którzy w dużej mierze są na etapie budowy swojego miejsca na ziemi, bo właśnie w nowo powstałych budynkach urządzenia te sprawdzają się znakomicie. Reasumując, jeśli chodzi o klienta indywidualnego, to pompy ciepła owszem, ale w nowych budynkach, bo jest to bezpieczniejsze rozwiązanie, głównie z perspektywy wykonawcy. Dlatego też pseudoeksperci od czystego powietrza już tak nie bombardują nas pompami. Ponadto lada moment przewidywany jest boom na komercyjne pompy ciepła oraz magazyny energii, których zastosowanie jest zasadne w przypadku firm, hoteli, restauracji czy wielorodzinnych budynków mieszkalnych. Wykluczając te ostatnie, cała reszta ma bardzo wiele wspólnego z omawianą wcześniej strategią ESG i możliwościami pozyskiwania środków na termomodernizację swojego przedsiębiorstwa. W 2025 roku rynek w dalszym ciągu będą definiowały dotacje i warunki ich uzyskania. Choć tu mam wielką nadzieję, że w bardziej regulowany i kontrolowany sposób niż miało to miejsce do tej pory. Najprawdopodobniej też będzie zauważalny znaczny ruch w stronę przedsiębiorstw, zwiększenia świadomości biznesu i pierwsze kroki w kierunku transformacji energetycznej całej strefy gospodarczej. Podsumowując, co przyniesie 2025 rok? Prawdopodobnie Taylor Swift będzie dalej latać tyle samo, a my tak samo będziemy społecznie zobowiązani do przestrzegania Zielonego Ładu. Zacznijmy jednak od nas samych. Dołóżmy cegiełkę do tego, aby przedszkolaki nadal mogły z czystym sumieniem śpiewać Ziemia, Wyspa Zielona.